Bardzo lubię historię Jezusa Chrystusa, który zabiera swoich uczni, a działo się to wieczorem, po odprawieniu ludu, by uczniowie popłynęli z nim na drugą stronę jeziora. Jezus Chrystus zabiera ich do łodzi, płynie z nimi, a sam zasypia. I nagle zrywa się gwałtowna burza. Dlaczego lubię tą historię? Dlatego, że ona pokazuje kilka bardzo ciekawych wniosków i myśli dla naszego życia. Po pierwsze, lubię ją dlatego, że Jezus Chrystus śpi twardym snem, gdy właśnie jest burza. Gdy myślę o tej historii, chciałbym być taki jak Jezus nieraz, gdy przychodzą gwałtowne wichry, burze naszego życia, a Jezus po prostu spokojnie śpi. I również to mi się podoba. Chciałbym nieraz mieć taki spokój w swoim życiu, gdy właśnie przychodzą trudności, kłopoty i burze w naszym życiu, by przejść spokojnie przez to wszystko. Ale chciałbym podzielić się z wami kilkoma myślami odnośnie tej historii. Gdy Jezus zaprasza swoich uczni do łodzi, zrywa się gwałtowny wicher, burza i bibliści mówią, że w tamtym rejonie to zdarzało się często i nagle. I właśnie tutaj, właśnie tak się zdarzyło. Nagle przyszła gwałtowna burza. Jezus śpi spokojnie, twardym snem. E, uczniowie są wystraszeni, e, mimo że są, podejrzewam, dobrymi e, rybakami, potrafią i znają się na żegludze, e, na łodzi. Ale chciałbym kilka myśli, myślami z wami się podzielić tutaj. Po pierwsze, to Jezus wziął uczni na jezioro, do łodzi, gdy zerwała się burza. Co to mówi dla mnie, dla naszego życia? Dla Jezusa to nie było zaskoczenie, że zerwała się burza. I wierzę, że to nie jest zaskoczenie również dla naszego Boga, gdy w naszym życiu pojawiają się burze, gdy pojawiają się zagrożenia, trudności. Bóg o tym wszystkim wie. I to nie jest tak, że Bóg nagle traci kontrolę w naszym życiu, że Bóg traci kontrolę, gdy przychodzą burze. Jezus Chrystus nie stracił kontroli nad łodzią z uczniami. I to jest pierwsza ważna myśl. To nie znaczy, że gdy Jezus jest z nami, albo odwrotnie, gdy my jesteśmy z Jezusem na łodzi naszego życia, nie będzie problemów, nie będzie kłopotów. Jezus nie powiedział, że pójście z Nim, przyjęcie Go do swojego życia, do serca, wtedy skończą się nasze problemy, kłopoty, że nie będzie burz, nie będzie trudności. Ale Jezus Chrystus powiedział, że jestem z wami. I to pierwsza jest ważna myśl. Po drugie, Uczniowie przychodzą do Jezusa i mówią Mu, nie obchodzi cię to, że giniemy. Myślę, że jakbym był w tej sytuacji sam, e, bym tak zrobił, przyszedł do Jezusa i powiedziałbym, nie widzisz, co się dzieje, giniemy na wodzie. I czasami w życiu też tak jest, że gdy przychodzą trudności, gdy nasze życie nie układa się tak, jak powinno, to przychodzimy i mówimy, Panie, nie obchodzi cię moje życie? Czy nie widzisz, że to wszystko nie jest tak, jak powinno być? Łatwo się mówi nam, gdy gdzieś tam daleko coś kogoś spotyka, gdy czytamy tylko Biblię, ale gdy przychodzą na nas pewne problemy, burze, trudności, to zaczynamy myśleć o Bogu i mówić, czy nie obchodzi cię moje życie? Czy nie obchodzę cię ja? Zaczynamy czasami zastanawiać się, czy nie troszczysz się o mnie, gdzie jest twoja miłość do mnie? I gdy w moim życiu również przychodzą takie momenty, zastanawiam się wtedy, gdzie jest Bóg, czy rzeczywiście Jezus nie śpi tak jak w tej historii. Wiecie, jak nie przychodzi szybko, łatwo rozwiązanie, to dla mnie wielkim pocieszeniem wtedy jest jedna rzecz. Zwracam się na krzyż. Patrzę na krzyż, co wtedy się wydarzyło. Gdy Jezus Chrystus był tutaj ponad dwa tysiące lat temu, umierał za mnie, dla każdego człowieka. I wtedy wiem, że On kocha mnie, niezależnie co dzisiaj się dzieje ze mną, w jakich sytuacjach i okolicznościach się znajduję. Krzyż jest potwierdzeniem dla mnie Bożej miłości. Trzecia myśl jest taka. Burze czasami uczą nas pewnych rzeczy. Jezus, gdy obudził się, gdy uczniowie tak naprawdę obudzili Jezusa, powiedzieli mu, nie widzisz, że giniemy? Jezus wstał, uciszył burzę i nastała cisza. Podoba mi się ten moment, gdy Jezus e, powiedział, ucisz się, umilknij. I nastała zupełna cisza. I wiecie, czasami burze w naszym życiu są potrzebne. Nie lubimy ich, ale one nas uczą czegoś. Bo to jest tak jak w historii z Hiobem. Job, gdy przeszedł pewne burze w swoim życiu i to dość poważne, potężne burze, które przeszły nad jego życiem, po zakończeniu tej historii powiedział, kiedyś tylko o tobie słyszałem, właśnie ze słyszenia wiedziałem o tobie, a teraz cię poznałem. Teraz zobaczyły cię moje oczy. I uczniowie w podobny sposób zareagowali. Gdy Jezus uciszył burzę, zapytali, kim On właściwie jest? Kim On jest? Z kim my mamy do czynienia? Przecież oni chodzili z Jezusem, spotykali się codziennie z Nim. Jezus mówił, że jest Panem, że jest Mesjaszem, potwierdzał im to, a oni pewnych rzeczy nie rozumieli. Dopiero pewne wydarzenia rozumiemy, gdy przeżyjemy ich, gdy spotkamy się osobiście z nimi. Jesteśmy w centrum tych wydarzeń. Bo często bywa tak, że czytamy Biblię, że słyszymy pewne historie i mówimy piękne historie ze Słowa Bożego, czytamy je, Ale żeby doświadczyć ich, to musimy, tak jak uczniowie, wejść do tej łodzi. I wtedy zaczyna się przygoda. Wtedy zaczyna się coś, co mówimy, to jest moje. I to jest wydarzenie, które osobiście może nas zmienić. Nie jest czasami łatwe, przyjemne, ale później mówimy, teraz doświadczyłem Ciebie, Boże, teraz wiem lepiej, kim jesteś. Kiedyś słyszałem o Tobie, kiedyś czytałem o Tobie historie, jakie czynisz w Słowie Bożym, ale dzisiaj mogłem się przybliżyć do Ciebie i przekonać lepiej o Twoim działaniu, kim jesteś. Na koniec jeszcze czwarta jedna myśl. Gdy Jezus Chrystus ucisza burzę, uczniowie mówią, kim On naprawdę jest. A Jezus im mówi, dlaczego brak wam odwagi? Gdzie jest wasza wiara? Gdzie jest wasza odwaga? Ja gdybym mógł zakończyć tą historię i być na miejscu Jezusa, to bym pewnie powiedział, gdyby mnie obudzili i bym uciszył tą burzę, powiedziałbym, chłopaki, dzięki, że mnie obudziliście, już się nie musicie bać, martwić, już jest wszystko w porządku. Ale Jezus zadał pytanie, gdzie jest wasza odwaga, gdzie jest wasza wiara w chwilach, gdy rzeczywiście było niebezpiecznie. Dlaczego? Myślę między innymi dlatego, że Jezus chciał im uświadomić, gdzie, z kim tak naprawdę płyną. Kim On jest, kim jest Jezus. Gdyby uczniowie tak naprawdę mieli pełną świadomość, kto z nimi płynie, kim jest Jezus, że to jest Pan Panów, że to jest ten, który ma władzę nad siłami natury. Jestem przekonany, że w tych trudnościach mogliby również być spokojni. I myślę, że przez tą historię Jezus zwraca się da, do nas. Gdybyśmy we wszelkich trudnościach, kłopotach mieli świadomość, że zapraszamy Jezusa, tego, który jest Panem Panów i Królem Królów. I On chce mieszkać w naszym sercu. On chce wejść do naszej łodzi. Ta świadomość by powodowała, że nagle te trudności stają się mniejsze. Te burze w naszym życiu nagle powodują, że mimo wszystko mówimy, Jezus jest na mojej łodzi. To jest Pan Panów, ten, który jest ponad tym wszystkim. Ten, który może dać pokój taki, jak nikt inny nie może dać. Z tym chciałbym się dzisiaj z wami podzielić.